Dzień dobry, panie Tomku.
Witam, witam.
Co to? Przygotowania do żniw?
Tak.
Na przyszły sezon ma się rozumieć.
Przysz, przyszłoroczny, co? Oramy, kończymy orkę.
To będzie ozimina.
Tak. Był owies na teraz. Będzie pszenżyto.
Nie pszenica.
Znaczy się, myślę, że pszenżyto
Pszenżyto chyba mniej wymagające jest, nie?
nie wymagające, ale jeszcze zobaczymy, albo pszenica, albo pszenżyto. Coś z tych trzeba wsiać, nie? Albo podsiać trójskładnikowego nawozu i pszenicę, nie? Owies był, kukurydza była, żyto było. No i czego?
To już końcóweczka jest.
Końcóweczka, to już poprzeczak został i tutaj przejazd, nie? Patrz, na dole mokro, aż się opona lepi, ale ogólnie jest sucho w polu, nie? Na uprawę.
No ale nie jest za sucho chyba.
Co? Mi się wydaje, że takie obryłki się wyorują, no tak.
Ale co, jakby było sucho, jakby było bardziej mokro, to co?
Względnie.
To by to jeszcze bardziej by chyba było zlepione.
No ładnie by było rozsypane, patrz, tak jak tutaj dość fajnie się orka rozsypała.
Aha. No ale żeby tu siać, to jeszcze trzeba coś zrobić, czy już od razu pójdzie maszyna?
To zależy jaki sprzęt, nie? Jak jest wał pakera, można na raz jechać.
Czy już będziesz próbował od razu?
Od razu, no z, z tydzień czasu niech odleży i siejemy.
I to chyba niedługo, co? Nie zbryli się?
Myślę, że nie, to zależy jaka pogoda będzie. To już nie jest wiosna, wiesz, już są mgły, rosy. Także ta, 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 ta ziemia w, no, w nocy też nasią, nasiąka to dość tym.
No brat mówił, że w niedzielę deszcz, ale ile w tym prawdy, to nie wiem.
No to trzeba się spieszyć.
To lepiej było przed deszczem posiać.
Tak, ten do nim posiał, nie? Znaczy się pszenica.
Już nie chodzi o to, ale jak przyjdą deszcze, to później nie wiadomo, kiedy będą warunki.
No właśnie, cały tydzień.
Bo to wiesz, zależy jakie deszcze, bo jak przyjdą deszcze dwa tygodnie, no to później trzeba dwa tygodnie czekać, aż to podeschnie. To będzie, wyjdzie listopad.
No tak. No też tak może być. Ale siałem pszenicę w listopadzie i była nie najgorsza. Dwoma bizonami żeśmy tam kosili.
No,
Na tym kawałeczek.
tak było. Mhm.
No była w listopadzie i późna już tak mówię, kurczę, chyba po wszystkich świętych już było, nie? A wujek mówi, pszenica będzie. No i była. Była. I to nie najgorsza, nie? No. No zaorane już końcówka tutaj, tu zaorałem tam. I trzeba będzie się zbierać do domu, trzeba będzie zboże szykować, siewnik podczepiać i, i próbować, nie?
No ale chyba nie tu, bo mówi, że tydzień ma leżeć. A co, bo to jak leży...
Tydzień, no tak do soboty, tak o, w sobotę podejść.
Niedobrze siać na świeżą orkę?
Dobrze jak odleżałaby trochę, nie? Albo tą orkę trzeba by było zagęścić, przejechać tutaj.
Nie, bo ja słyszałem, że jeżeli później roślina rośnie, to i korzenie obrywa, tak? Bo ta ziemia siada.
Siada też, to jest takie ten, że po prostu jak jest niezagęszczona orka, nie siadła przed siewem, puszcza, wykiełkuje zboże, później siądzie ta orka i ten, nie? Dobrze jest.
Ale, ale teraz chyba jak tak zimno jest, to to szybko nie będzie kiełkować. To zanim to korzenie puści, to to może siądzie. Może wiosną to, wiesz, szybciej działa. Na wiosennej orce.
No ale to przykładowo deszcze zagęszczą, bo deszcze obsycha, deszcze obsycha przez zimę, nie? I mi się wydaje, że zima robi to, że woda robi to, że zagęszcza nam ziemię.
Hmm. Nie, no na pewno.
Bo jak zostawisz orkę na wiosnę, to tak agregatem bezpośrednio nie, nie posiejesz. Musisz tam uprawić jakimś kultywatorkiem czy coś, napowietrzyć tą ziemię, nie? Bo ona, no ona taka zbita jest, no.
No ona się zbije.
Mi się wydaje, że woda robi to, że, że bardzo zagęści tą ziemię. Duże opady, obfite opady, nie?
No ono się tak uleży, jeszcze się ubije tam deszczem.
No.
Tym bardziej, że ją jeszcze deszcz rozpuszcza.
No dobrze by było ciężkimi bronami przed siewem orkę, wiesz? Przygnieść. Tak po prostu.
A to, to takie jak Piotr ma te duże, piętrowe takie.
Ta, o właśnie takimi bronami.
Wielkimi.
Myślałem, planowałem kupić takie właśnie z osiemdziesiątki te hydrauliczne, ciężkie brony i właśnie po orce takimi ciężkimi bronami, wiesz, szeroko bierzesz, nie? No drugim biegiem albo nawet i czwórką terenową, uu, tak wiesz, przejechać, zagęścić.
Ale byliśmy na Bednarach, widziałeś gdzieś tam brony? Pewnie były, tylko żeśmy się nie rozglądali.
Są, są brony jeszcze, wiesz, są brony, takie ciężkie brony hydraulicznie rozkładane, że ci w ciągniku siedzisz i hydrauliką rozkładasz i składasz, nie? Do zewnątrz, nie?
Nie no, to wiesz, to nie kupujesz bron, które mają dwa metry, tylko na pewno mają więcej.
Przecież kiedyś to, patrz, tutaj była talerzówka zrobiona po ściernisku. Talerzówko było zrobione i teraz orka idzie, bo bałem się, że agregatem jak zrobię, to jest po owsie, owies nie wymarznie przez zimę i będzie rósł, no.
A, i że będzie rósł razem z pszenicą.
Albo trzeba by było to przejechać jakimś agrosarem po to, żeby wypalić te, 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 żeby spalić, żeby nie odbijała, bo owies teraz ma taką tendencję, że nie wymarznie przez zimę.
Mhm.
Po prostu będzie samo siewy i będziesz miał mieszankę, jak będziesz kosił, to będzie mieszanka, nie?
Samosiewy będą rosły.
A owies to odbija, odbija od tego.
No nie ma zim, jak tam przyjdzie jakieś jeden czy dwa dni, że śnieg spadnie, mróz też tam dwa stopnie.
No. Tak jak tu widzisz, to jest zielone, nie? To jest wszystko samosiew owsa, nie? Zaraz wyrwiemy. Już to było przetalerzowane. Zaraz ci znajdę tu, że tu jest ten nasionko owsa.
A które jeszcze nie skiełkowało.
A to skiełkowało. Aż porosło, widzisz? Ale, ale tutaj wydrapię zaraz jakiś ten.
Nie, no owiec to będzie ten pewnie jasny, o to.
Tak.
O to, co teraz bierzesz.
Tak. No i zaraz ci znajdę, że tu jest.
To jest na pewno ziarno owsa.
I zaraz znajdziemy. Widzisz? Patrz.
No.
To jest owies. Owies po prostu wykiełkował. Jak z gruberem to zrobisz, zniszczysz, jakiś część zniszczysz, nie odbije, ale część zostanie i będzie rosła.
Mhm.
Mróz nie wymrozi, bo teraz te nie ma takich zim. Kiedyś to przez zimę jakby tam wykiełkował, mróz by go skasował. A teraz nie kasuje.
Tak samo ziemniaki, jak rosną, nie rosną.
Normalnie ziemniaki też w zbożu, po, po prostu po ziemniakach sieją zboże, a później mają problem, bo ziemniaki w zbożu takie wysokie, kurde, jak zboże rosną, bo idą ze zbożem po prostu do światła, nie?
No.
I ziemniak też jest taki wysoki jak zboże. Jak później kombajn kosi, to no wiesz, ma problem. Jak nie ma tego dużo, to jest ok, a jak jest tego dużo, no to jest lipa. Piękny księżyc, nie?
No zaraz noc. Już słońce zaszło, momentalnie będzie ciemno.
A to jeszcze dwa, trzy przejazdy i tutaj
No, najgorsze są poprzeczniaki. Tu jest walczenie. Zobacz.
Tylko ja nie wiem, jak ja ostatnio orałem, czy ja tutaj bruzdę robiłem, czy ja bruzdę robiłem tam w polu. Ale tak mi się wydaje, że tu chyba była bruzda, co?
A to ma znaczenie?
Tak jak z tyłu jest.
A, żeby dwa razy nie orać tą samą stronę.
Tak, że ja, jak robisz, jak tutaj robisz bruzdę, to później od bruzdę robisz w polu, że odkładasz, żebyś nie przerzucał, bo zrobisz taki kopiec.
Ja rozumiem.
Jak będziesz cały czas orał na jedną stronę, to zrobisz kopiec, bo ty tą ziemię przekładasz, nie?
Mhm. No, ona się przez, tam dużo się nie przestawia, ale o trzydzieści centymetrów co roku, co roku.
No, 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 co roku po kawałku.
Później trzeba było spychem spych, spychać.
No tak. Nawet jeszcze wapno tam chyba jaśniejsze, to, to było kiedyś wapno wysypane, nie?
Tu na rogu bardziej chyba, nie wiem, czy tu gdzie ciągnik, czy tam.
Tam takie jaśniejsze, nie wiem co to się wyorało.
Ale tutaj wiesz, że jakieś też budowy prowadzili, coś tu wozili kiedyś, jakieś śmieci, może coś.
O, pierwszy raz to było, kurde, uprawić, to była, ojoj, kurde, tyle ciężarówek przeszło przez te pole, to pług wyskakiwał, nie było jak.
No bo tu droga była na skos jakoś tam.
No tak, przez nas kos jakoś zrobili tą drogę.
Tam wozili na dole, moczary zakopywali, zasypywali.
Teraz już jest okej, ale no, elementy robocze dostały. Wacek, mam taki ten, że płozę bierze mi, zobacz jak piętkę, tą końcówkę, stopkę, piętkę, nie wiem jak to, to jest przykręcane, ta piętka, to, ta, to się da wymienić, nie?
Ale to jest jedna część? A, to się da wymienić.
Ale tak mi płozy, może ktoś by się wypowiedział z oglądających widzów, może ma lepsze doświadczenie.
A co, że ją wytarło, tak?
Ta, czy, czy pług po skosie idzie, czy, czy czemu tak wybiera? Widzisz, do stopki. Piątkę to ma wytrzeć, bo ona jest, ochrania tą całą płozę, nie? Ale widzisz, tu środkiem wybierają. I z drugiej strony jest podobnie, nie? Że te piętki już praktycznie ich nie ma, nie? No już czub. Jeszcze chwila i widzisz, tu nakrętkę zjeżdża, nie? Jeszcze przeciągniemy trochę. Ale w sumie mu...
A to się podciąga coś, tak?
Ta. W sumie czuby mamy do przełożenia, bo one są dwustronne, nie? Jak się ci się zedrze czub z tego, odkręcasz i przekładasz i zakładasz i masz dwustronny, no.
Aha, dwustronny jest.
Ale te piętki, piętki, stopki, nie wiem jak to tam zwał, trzeba już wymienić, bo już ich praktycznie nie ma, nie? Za śrubę przedrze i odpadnie, nie?
A to ona powinna być dłuższa tu gdzieś do tyłu? Nie.
Nie, nie. Ta ostatnia jest chyba najdłuższa, bo jest prowadząca. Te dwie są takie krótkie, a ta jest długa, nie?
Nie, ja mówię o tym, czy to nie powinno być gdzieś aż tu za to wystawać. Nie, nie.
Nie, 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 nie. To jest właśnie tak tylko, żeby to ochraniało tej końcówkę, nie? Bo jak z początku orałem, to bez tych piętek w ogóle ich nie było, nie?
Mhm.
Później dokręciłem, bo doradzili mi, że coś takiego jest i kupiłem, nie? Te piętki.
Ale tu wierciłeś? Nie, było.
Nie, to jest już w, w odkładni, no.
Były otwory.
Raczej w tym, w płozie to już jest, to, to są otwory, nie? Ale widzisz, tu strasznie ją wybiera, nie? I każdą jedną tutaj wybiera, nie? Nie bierze jej prosto, tylko tak wybiera. Nie wiem, czy pług się krzywi? Może ktoś ma lepsze doświadczenie w tym, to, to,
A tego się nie obraca.
to można obrócić, to wtedy tą piętkę jak odkręcisz, to możesz tą piętkę jak odkręcisz stąd, nie?
Nie, bo tam też są otwory, widzę z drugiej strony.
W sumie można tak poprzekładać, że tą dać na dół, a tą z dołu przykręcić tu.
Mhm.
To będzie miała grubszy element w tym miejscu, nie? Też można to przełożyć.
Mhm.
Jest taka możliwość. Odkręcasz te piętki, obracasz pług, odkręcasz tamte i w miejsce tamtych przykręcasz te, a tamte w miejsce tych.
Ale to masz go od nowości?
Pług?
No.
Nie, no co ty, kupiłem go, nie wiem.
Ale to było już tak wytarte, czy nie jeszcze?
Nie, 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 to ja wymieniałem.
A wymieniałeś już raz.
To jak, to ja kupiłem wszystkie, wszystkie płozy, ja kupiłem, nie płozy, tylko jak to się, no płozy, dobrze się mówi.
Aha, myślałem.
Płozy nowe kupiłem, nie? Płozy, e, odkładnia jedna jest nowa i lemierz jest nowy jeden, tutaj założony, bo to jeszcze takie były, no w sumie tego też już trzeba już praktycznie jeszcze chwila, żeby nam się korpusu nie wybrał, nie? Ten jest nowy lemierz, bo ten lemierz już był tak zjedzony, że aż do korpusu, nie? Odkładnia i lemierz z tej strony jest nowy, nie? Tu już też widzisz, wydarty ten lemierz jest. Już mało tego zostało, też trzeba będzie go wymieniać. I tego też widzisz, już jest, o, żeby po prostu nie uszkodzić korpusu.
Mhm.
Jak nie wymienisz w porę lemiesza, to się wytrze korpus, nie? I przedpuchę. Przedpuchę to się przesuwa, wiesz, już przesunąłem praktycznie. To jeszcze można przesunąć do przodu, nie? Ale też ta odkład, tutaj nie ma tego piersi, nie? Bo tak jak tutaj masz, to są jeszcze piersi przykręcone, nie? I piersi dostają jako pierwsze, nie? Jak nie wymienisz piersi na czas, to odkładnie ci zajedzie, widzisz? O, tu jest pierś, nie?
Mhm.
To jest ten element, to jest pierś, na dwie śruby przykręcone. E, tak, to jest pierś, a odkładnia jest tu. I po prostu jak tej piersi nie wymienisz, ona już cienka będzie, to będzie ci jechać ten yy, odkładnie, nie? No.
Nie, dobry pług, tylko no jak to te... Mi się wydaje, że zagony lżej się ciągną od obrotówek, nie? Że dużo więcej mocy potrzeba na, na obrotówkę, nie wiem.
Może przez to, że ta góra jeszcze jest taka ciężka, to wszystko się...
Może, że to dociska, nie wiem czemu, ale powiem Ci, że jak widzę, że takie mają zagony Kvernelanda, te pierwsze takimi, z takimi resorami wygiętymi, nie? Ten, jak one te pługi pracują, to mi się wydaje, że dużo lżej je się ciągnie, jak ten pług dość taki toporny. Podejrzewam, że on troszeczkę więcej mocy zabiera niż te pługi, tak jak nieraz widzę na filmikach, jak mają te resory takie, nie? Cztery skiby.
Mhm.
To ja, jakby to był zagon, to ja chyba spokojnie cztery skiby bym pociągnął takie, wiesz? Coś mi się wydaje, że zagony lżej idą, nie? Tylko tyle, że musisz jeździć i bruzdy masz na polu. Tu bruzda, tam bruzda, nie? Musisz sobie podzielić pole i na przyszły rok od bruzdy orasz. Nakładasz jedną stronę, drugą stronę, nie? No ale też się tak orało sześćdziesiątką, kurde, wiesz, zagonowym pługiem, trzyskibowym. Kurde, orałeś i orałeś. Tutaj to tak, kurde, osiemdziesiąt arów to zaorasz osiemdziesiątką. osiemdziesiąt arów osiemdziesiątką zaorasz w godzinę spokojnie. A ten, a sześćdziesiątką to pół hektara w godzinę nie zaorasz. Z trzy godziny chyba trzeba hektar orać.
No ale tam jest maleńki pług.
Jeden. No tam masz trzydziestki chyba odkładnie, tak? trzy razy trzydzieści, dziewięćdziesiąt centymetrów.
No wszystko jest mniejsze stosunkowo odpowiednio.
No i wolniej jeździsz, bo dwójką, dwójką yy, szosową jeździsz, sześćdziesiątką w dwójką ja zawsze orałem, nie?
Mm.
Chyba że dwuskibowym pługiem ktoś orze, to chyba trójką jeździ. A podorywki to były robione trójką, nie? Trzecim biegiem na płytkim tym. A jak na głęboko, to sześćdziesiątką dwójką zawsze się orało, trzyskibowym pługiem, nie? Czy tym trzy P. Tak samo dwójką się orało. No tutaj się, ja oram tak, tam jak te góry, to tam ciężko. No tam jeździłem tą czwórką terenową, nie? No ale tak jak tutaj prosto, to dwójką szosową, nie? Jak dołożone jest turbo, to on sobie radzi bez problemu dwójką szosową, a wcześniej to czwórką, no i kopcił strasznie z rury momentami, nie? Ciężko miał, za mało powietrza miał, nie przepalał dawki paliwa. No a teraz jest różnica duża w mocy, nie? Zobaczymy, jak długo się to utrzyma. Na razie jest dobrze, trochę mnie zmartwiło, bo tak mi się wydaje, jak dołożyłem turbo, to troszeczkę spadło mi na zegarze ciśnienie oleju o pół bara, bo tak miałem cztery bary na rozgrzanym silniku. A jak teraz jest turbo, ta turbosprężarka, to tak jakby pół bara zabrało na smarowanie tej turbiny, nie? I teraz pytanie, czy w wale tam w korbowym jest dalej cztery? Bo to jest zabrane z tego węża, co idzie ciśnienie na zegar. Czy jakby było zabrane z tego drugiego króćca, gdzie idzie smarowanie centralne na pompę wtryskową, może wtedy by było dalej cztery bary na zegarze, nie wiem, ale no spadło. Było tak cztery, a teraz jest trzy i pół, nie?
Mhm.
No to pół, pół bara gdzieś tam uciekło na, na smarowanie turbiny. No, ogólnie Kverneland to są dość takie dość masywne pługi. Obrot, tu słupice są najważniejsze, nie? Bo nieraz są pługi z uszkodzonymi słupicami, a te słupice no, odpukać w nie malowane, ale na razie tam się jakoś trzyma.
No ale tu śruby zrywa, nie?
Ta, tu śrubę zrywa, tu nie ma resora.
Szesnastkę. Chyba, czy dwudziestkę?
No, tu? Tu jest, nie, dwudziestka, na tu trzydzieści.
Dwudziestkę. Mhm.
Także zrywa śruby, ale czasami zerwie tą śrubę tą od korpusu, wiesz? Zdarzyło mi się, że zerwało tą śrubę od korpusu, wiesz? One są powymieniane i ona się obróciła, bo ten korpus się trzyma na dwóch śrubach, nie? I od korpusu, i od razu leży. Czasami jest bardzo ciężko, żeby to wrócić, nie? Trzeba pokombinować. Kiedyś podjechałem pod takie grube drzewo i cofałem sobie, żeby trafić w śrubę. Tak było zblokowane, tak sklinowało, że pod drzewo musiałem jechać i na wstecznym biegu, żeby tą e, skibę całą cofnąć w to miejsce.
No ale kiedy ci ta dolna śruba poszła? Ta środkowa. Tak?
Która? Tutaj, ta, ta, na dole, no.
Tak, tamta, no.
No ale jakoś tam sobie już się uporałem z tym. Bez zjeżdżania do domu. Kółko też mi kiedyś odpadło, spawane jest, nie? Bo tutaj od, oderwało się.
Mhm.
Tu jest taki amortyzator, nie wiem, on jest gumowy, nie gumowy. Tu jest przykryty tymi blaszkami, widzisz? On jest luźny. Ja kiedyś taki kawałek gumy wyciąłem i ten kawałek gumy mam. To jest tak zwany zderzak, że jak koło uderza, spada, to ten zderzak amortyzuje te trzaśnięcia, żeby się nie ułamało tutaj koło, nie? Bo jak nie było tego zderzaka, on się rozsypał, nie wiem, w mrozie taka się z niego zrobiła jak stłuczone, hartowane szkło. Wyjąłem ten zderzak, nie? Później no i zderzak rozsypał się w te jak szkło hartowane, nie? Kupiłem ten zderzak, ale taka kosteczka, nie wiem z czego to jest, on jest tutaj, widzisz? On jest luźny, nie?
No.
Ta kosteczka chyba kosztowała ponad trzysta złotych.
U, to ze starej opony trzeba było wyciąć.
Nie, ja zrobiłem z gumy, ale kupiłem to oryginalne też, nie?
Mhm.
Bo gumę miałem tam taką grubą gumę od pługa śnieżnego, nie wiem, taką grubą gumę dociąłem od pługa śnieżnego, ta guma co idzie po asfalcie. Taki kawałek gumy gdzieś mi się teraz w ręce nawinął i po prostu tą gumę dałem, ale wymieniłem na oryginalny, nie?
No, no, no.
Bo jakoś mi jakoś odpadł. To są takie zderzaki, widzisz, do tego o dojdzie i to blokuje. I tutaj sobie regulujesz na tym kole grubość, o, e, głębokość orki, że tak powiem, nie? Tu rozkontrowujesz, bierzesz to, rozkręcasz z jednej strony, z drugiej strony sobie mierzysz, czy tak samo orzekł w takiej głębokości, nie?
No, <clears throat> w sumie to nie są złe pługi te Kvernelandy, ale mi się wydaje, że zagony lżej się ciągną. <clears throat> Bo to taki bardziej toporny, ciężki pług jest. Nie? No ale <clears throat> jakoś daje sobie radę. No. Ursus dziewięćset cztery z dołożonym turbo. Także
To z turbo to już ma inny numer.
no to po, powinien być tysiąc cztery, tak? Z turbo. No ale seryjnie w dokumencie jest dziewięćset cztery i tak już zostaje, nie?
Nie no tak, przecież.
Części skrzyni. To jest różnica. Czy uturbiony, a nie uturbiony, nie? Chyba że spróbujemy włożyć do osiemdziesiątki silnik od Bizona.
Sześciocylindrowe mają na szrocie tam w Gnieźnie.
Silniki? Od,
A, ale to przeróbka gruba jest, nie?
od Bizona?
Nie, do nich, do tych ciągników.
Nie, dużej przeróbek nie ma, bo tu tylko musiałbyś chyba maskę ma...
Ja, ja nie wiem jak skrzynia, czy to ona wytrzyma.
To pasuje, to jest pasuje.
Czy wytrzyma.
Tu jest akurat wałek w dziewięćset cztery, wałek sprzęgłowy jest od sto dwudziestu. A jak sześciocylindrowy to tarcza jest taka sama jak od sto dwudziestu.
No to mówimy o sto dwudziestce, jak mówimy już o szesnastce.
No, szesnastka. Tu się trochę różniły te szesnastki, wiesz z czym się różniły? Zwolnicami. Masywniejsze tylnie zwolnice były.
No właśnie, to wiesz, mocy przybędzie i się wszystko reszta rozleci.
I, i przedni, przedni most był też <clears throat> troszeczkę masywniejszy od tych czwórek, nie? No ale znam takie sytuacje, że zakładali od sto dwudziestu zwolnice do nich, bo na śruby normalnie pasują. Są po prostu masywniejsze, szersze mają te zębatki.
Mhm.
Te zębatki satelity, tak? Sam satelity chodzą, te trzy kamienie, nie? Ten kamień w środku i satelity dookoła, tak? Zwalniacz moment. Zobaczymy, jeszcze tłuczemy. Na nowe, <clears throat> nowe traktory czekają, były na bednarach, ale no co. Nie ma, jak nie ma się tego, co się lubi, to się lubi, co się ma, nie?
Nie no wiesz, jakby tam to wszystko zostawili i poszli, a kto se weźmie, to se weźmie, to tak.
No, te bednary to normalnie nam się udały, to takie kurcze było śmiechowe, taki kurde, człowiek się tam uśmiał u tego, pogadał po tego, że taki pozytywny wracał do domu, że naprawdę było dużo fajnych rzeczy, dużo nowości.
<laughs>
Za dużo czasu nie mieliśmy, żeby to pooglądać, musielibyśmy jechać na trzy dni.
O. Słuchaj, no wtedy tak, no bo co żeśmy tam nic prawie nie widzieli. Tylko z jednej strony i główną aleją żeśmy się przeszli.
No. No. I bron nawet nie zauważyliśmy.
Żeśmy nic nie oglądali w zasadzie.
No,
Tylko żeśmy tak se przeszli.
no tak. Jechaliśmy jakby turystycznie, tak z ciekawości. No, no ale za w przyszłym roku będą drugie <laughs> bednary, to musimy się przygotować.
Co roku są chyba.
Co roku już, od kilku lat.
No, może tam jakieś brony wtedy by kupił.
Nie no, w Poznań słynie z targów roz, rozmaitych, tam chyba jeszcze są inne targi. Może nie tylko na Bednarach.
No, Poznań. Poznań to jest...
Kiedyś motoryzacyjne wiem, że były, nie wiem czy są one tam inne, rozmaite są.
<clears throat> W Poznaniu kiedyś główny przemysł był. Najwięcej hut wszystkiego robili w Poznaniu. Snopowiązałki w Poznaniu, jakieś tam mocarnie czy cokolwiek, chyba też w Poznaniu, nie wiem.
P F M Z, Poznańska Fabryka Maszyn Żniwnych.
No. Było tego od groma. A dzisiaj mamy dużo sprzętu, tylko nie polskiego.
Mhm.
Zagranicznego mamy. Są te sprzęty Ursusy, co, co były wyprodukowane w Polsce, to jeszcze się telepią, bo jeszcze części do tego są, to jakoś tam ciągną.
No ale to już wszystko tak prawie części są rzemieślnicze, nie?
No tak, już nie kupisz.
Ich jakość jest...
No zależy jak trafisz. Jak dobrej jakości trafisz, to będziesz jeździł.
Tak jakbyś chciał robić remont silnika na tych wszystkich rzemieślniczych częściach, to miałbyś później wątpliwości, jak długo to wytrzyma.
Nie, korbow, korbowody się regeneruje. Wał mam też korbowy ze starego silnika. Wyjętego, był szlifowany. Z innego silnika jest wał po prostu wyjęty, ale dało się go wyszlifować, bo ten co ja miałem wcześniej to chyba już piąty szlif do, by <laughs> załapał, a panewki na piąty szlif są na zamówienie i cena tych panewek jest już inna.
Mhm.
Do trzeciego szlifu to chyba normalnie kupisz. Do czwartego już ciężko, nie? Jak szlifował mi ten wał, mówię, panie, a nie pęknie? A on mówi, nominalne pękają. A szlifowany to wiadomo, że jest cieńszy, ale on mówi, nominalne pękają, ale mówi, szlifowane chodzą i to nie gra, nie gra reguły, nie?
Mhm.
<clears throat> Mi się wydaje, że wały lubią pękać, jak jest zbyt wcześny kąt wtrysku w silniku, że jest bardzo takie uderzenie na tłok, nie?
Tak.
Tak? Też jesteś tego zdania?
Mhm. <laughs> Nie, pierwsze słyszę, żeby wał pękł, no ale może pęka.
<laughs> No tak to... No pękają w silnikach wały korbowe, jak nie? Pękają i to czasami w ogóle nieobciążone i pękają, nie?
Mhm.
No także pomimo tego, że jest ciśnienie, potrafi pęknąć. A mojemu bratu w C trzysta, C trzysta osiemdziesiąt pięć w osiemdziesiątce bez napędu pękł wał. Opony były nowe, zrobił silnik, wał nie wymieniał, ale zrobił, założył nowe, nowe te tuleje, nowe cylindry, jakby powiedzieć, tłoki. Głowica zrobiona, tu sprężanie miał, moc miał, opony były dobre, zaparcie i w orce pękł wał.
Najsłabszy punkt był, nie?
Mhm.
A wie, ciśnienie ma? Mówi nie, spadło. A to zobacz wał, może wał pękł. I pękł przy kole zamachowym. A stukał jak cholera. Ale się... On pękł, stukał, ale normalnie przyjechał tym traktorem do domu.
Aha.
Bo on pękł, ale on, ten wał nie pęknie tak, jakbyś go, kurde, przeciął, przeciął szlifierką, tylko on pęknie z takim tym i po prostu nie ma się gdzie wypchnąć, bo jakby była odległość, to by się rozdzielił.
Obciął.
Ale tam jest spasowany na tych panewkach, tu z tej strony ten koło zamachowe we...
Rozumiem, że to się kręciło.
To się kręciło, ale ciśnienie oleju spadło i bardzo duży stuk był, nie?
Mhm.
Stuk był niesamowity. My myślałem, że zaraz korbowód ci wypadnie przez miskę olejową, nie? No a kiedyś się korbowód odkręcił właśnie tej samej osiemdziesiątce. Tak, w tej osiemdziesiątce. Pękł korbowód, ale chyba pękł korbowód przy tym, przy sworzniu, przy tłoku. Nie wiem, jak to tam dokładnie było. To zrobił dziurę w bloku. Korbowód. No, takie sytuacje się zdarzają, że to...
No i wtedy już problem.
No wtedy to już jest duży problem. Albo trzeba spawać blok, albo trzeba szukać drugiego silnika, albo bloku, nie?
Mhm.
A tych rzeczy już jest coraz mniej, tak bloku. No są po regeneracji całe silniki można kupić, nie? Ale to jest już koszta. Dół niemałe, nie? Bo sama, sam wał możesz kupić chyba za trzy tysiące indyjski, czy za, kiedyś był za trzy tysiące, teraz, a czeski będzie za sześć tysięcy, a indyjski za trzy. Kiedyś była prawie połowa różnicy w cenie, nie?
Mhm.
A dzisiaj to może być, że indyjski będzie pięć tysięcy kosztował wał korbowy, a e, czy
A czemu akurat indyjski? Co oni tam jeszcze robią jakieś Ursusy?
w Indiach? No robią, wiesz, no zamówienie, ktoś dał zamówienie, jakiś kurde dystrybutor czy Indie?
Nie, bo jakiś taki dziwny kraj. <laughs> No, że co ma Indie mają?
A nie oglądałeś, jak tam robią? Łożyska potrafią zregenerować, a wały odlewają.
Aha, to o to chodzi. Że tam jest jakaś manufaktura, która to robi.
Tam gorący, gorąco, gorący ten przy hucie, kurde, on w sandałkach stoi, a drugi wiadro wody na niego leje co pięć minut, żeby ten się nie zagrzał, nie zapalił.
Mhm.
No, tam nie ma jeszcze takiego B H P, wiesz, tam, tam jest B H P na tym poziomie, tak wiesz. Ale ludzie nie mają, ale też dużo wypadków jest, nie? Wiesz, w Indiach indyjskie opony są indyjskie, dużo w Indiach produkują. Tam nie mają ograniczenia dwutlenku węgla, także mogą robić, klepać do bólu, nie? Ile chcą. Dobra, my tu gadu, gadu. Ciemno się robi.
Noc nastała, już prawie nic nie widać. Słońce zaszło.
A jeszcze, jeszcze poprzeczaki muszę machać.
Dobra.
Dobra, do zobaczenia widzowie w następnym.
Strasznie zimno.
I poszedł.